Praska Giełda Spożywcza to sprawdzone i cenione miejsce na mapie Mazowsza w obrocie hurtowym owoców i warzyw, mięs, wędlin oraz innych produktów. Działamy na rynku już 30 lat, oferując naszym klientom najwyższej jakości produkty proponowane przez rodzimych producentów. Rozwijamy się dla Państwa, naszych klientów, podnosząc nieustannie jakość oferowanych przez nas usług i produktów, tak aby każdy klient znalazł u nas najwyższej jakości produkt za najlepszą dostępną na rynku cenę. Efektem naszych działań jest otwarcie nowego rynku owocowo-warzywnego, skupiającego w jednym miejscu hurtowników z branży. Nowo otwarta część handlowa sprawia, że kupcy mają możliwość zakupu zawsze świeżych owoców i warzyw od polskiego producenta w jednym miejscu.
Jestem menedżerem restauracji Na Skrajnej w Ząbkach. Od lat zaopatrujemy się na Praskiej Giełdzie Spożywczej. Zawsze mogę liczyć na świeże warzywa i owoce, które są niezbędne w naszej kuchni. Przygotowanie zdrowych, dobrze zbilansowanych posiłków wymaga świeżej i dobrej jakości produktów. I takie właśnie znajdujemy na Praskiej Giełdzie Spożywczej.
Prowadzę sklep ogólnospożywczy. Na Praskiej Giełdzie Spożywczej kupuję cały asortyment warzyw i owoców do mojego sklepu, bez konieczności odwiedzania innych miejsc. Coraz częściej klienci zaopatrujący się w moim sklepie zwracają uwagę na pochodzenie warzyw i owoców. Chcą dostać dobry jakościowo towar pochodzący z Polski w dobrej cenie. Aby dać im to, czego szukają, niezbędnym było sprawdzone miejsce, w którym mogę kupić wszystko. I takim miejscem, w którym od lat się zaopatruję, jest Praska Giełda Spożywcza.
Zapraszamy do współpracy firmy prowadzące sklepy, hurtownie, restauracje, bary oraz placówki zbiorowego żywienia. U nas znajdziesz wszystko: świeże warzywa, owoce, mięso, wędliny, ciasta, napoje, opakowania oraz chemię gospodarczą. Praska Giełda Spożywcza. Kupisz wszystko w jednym miejscu.